Dziś sprawdzimy najnowsze i najciekawsze mity tego sezonu. Od ostatniego sprawdzania mitów minął już prawie miesiąc, więc sporo nowości mamy do sprawdzenia. Wy koniecznie sprawdźcie, czy zostawiliście już łapkę w górę i suba z dzwonem na kanale oraz czy kodzik manoyek w sklepie jest wpisany, bo to bardzo mi pomaga. A ja nie przedłużam, lećmy do mitów. Podobno za pomocą sprzętu do M P oraz drona możemy latać w nieskończoność. No i sprawdźmy, kręcę się, żeby nie było, że nic nie robię, czy do niego podlatuję. I faktycznie na razie latam w nieskończoność. I to nie dość, że latam, to jeszcze się z nim przemieszczam, więc tak naprawdę w tym momencie wystarczy tylko się kręcić i odkręcić, choć tutaj coś się chyba lekko popsuło. No, ale pewnie gdybym odkręcił, to by się dało. Ty no, chyba mit potwierdzony. Podobno podmianka sprzętu do M P resetuje czas oczekiwania. Teraz nie mogę go używać, ale biorę nowy sprzęt i mogę go używać, więc jak widzieliście, to całkowicie zresetowało nam czas i możemy latać bez delayu. No mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno pistolet samonaprowadzający działa w krzakach, więc kebciu, widzimy go, a teraz na nowo. Czy go mi... Wykryło mi go, mimo że jest w krzaku. Kebciu, idź głęboko w krzak, tam z tyłu gdzieś. Jak widzicie, nie widać go wcale, ale pistolet go widzi, więc to jest normalnie wallhack. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno za pomocą sprzętu do M P jesteśmy w stanie łowić. Jak najbardziej. A jakie to proste było? No nie ma co gadać, mit potwierdzony. A sprawdźmy, czy można łowić za pomocą nowych wyrzutni piorunów. Ty, no i, i nie można. Spróbujmy na kolejnym łowisku, ale wygląda na to, że faktycznie te włócznie z jakiegoś powodu nie działają na łowiska. No więc mit obalony jak nic. Podobno mapa Fortnite pęka. Jak widzicie, tutaj mamy całkiem poważne pęknięcie, aż drogę zamknęli, no patrzcie na to. No i co ciekawe, to pęknięcie nie jest wcale takie małe. I czy my tutaj możemy jakieś zobaczyć ślady, cokolwiek? Ty no, zobaczcie, tutaj to, co wam teraz pokazuję, zaznaczam, to jest jedno wielkie pęknięcie, a tutaj z tego, co widzę, jest drugie, jeszcze większe. Więc czy mapa Fortnite jest w niebezpieczeństwie? Prawdopodobnie tak, więc mit potwierdzony. Podobno do gry wróciły stare motory, nie wiem kiedy. Tak, są! Patrzcie na to! Jezus, jak ja za tym tęskniłem! Nie wiem, kiedy to się stało, ale no są i to mnie najbardziej cieszy! O, dalej jestem w to mistrzem.
P O V naszego top.
No mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno nowe mityki wypadają też z flagi na mitycznej wyspie, no i mitycznej fladze. Sprawdźmy to.
Sprawdzam!
No i mamy to, zobaczmy, czy się uda. No nie, jeden mityk, drugi mityk, ale tego, co nam było potrzeba, no to nie ma. Więc tutaj mit obalony jak nic. Podobno, przyciągając się sprzętem do N P do launchpada, wydarzy się coś niesamowitego. No nie wyszło. To może spróbujmy zaatakować. No wydarzyło się coś niesamowitego. No ale tak ogólnie to chyba mit obalony niestety. Podobno skiny z anime są pay to lose, czyli dają wam nieprzewagę. Jak widzicie, w strefie Gabi i Kebcio. Gabi ma zwykłego skina, a Kebcio ma skina z anime, czyli z tą taką obwódką czarną. No i jak widzicie, Kebcia dużo bardziej widać. Jak widzicie, w strefie jest dokładnie tak samo. Gabi to prawie nie widać, a Kebcia widać na pierwszy rzut oka, więc chyba nie warto grać tymi anime skinami. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno, jeśli wskoczycie z kurczakiem na tą grindową linię, to coś się wydarzy, więc ja chcę grindować. Jestem z kurczakiem, trzymam kurczaka i co, i teraz podskoczę? Ej, i latam!
On lata!
Patrz na to! Normalnie poleciałem całkiem daleko. Więc no technicznie nic niesamowitego się nie wydarzyło, ale samo to, że ten kurczak nie odlatuje, jak tam wchodzimy, no powoduje, że ten mit jest potwierdzony. Kolejną rzeczą, na której podobno można w nieskończoność się kręcić, to są drzewa. I jak na razie faktycznie wygląda to całkowicie legitnie. Wystarczy tylko obracać się w promieniu trzystu sześćdziesięciu stopni. Ale nie, to jednak zbliżamy się w pewnym momencie, dotykamy drzewa i wybuchamy, więc mit chyba obalony. Podobno włóczniami piorunów nie zadajemy sobie obrażeń, więc strzelmy pod siebie i zadajemy niestety obrażenia. Więc mit jak najbardziej obalony. Podobno za pomocą sprzętu do M P jesteśmy w stanie wlecieć na smoka, więc przyciągnijmy się. Ty, no byłem... Patrzcie na to! Ja praktycznie na nim stałem! No ale jednak trochę zabrakło, spróbujmy raz jeszcze. Teraz może bardziej do pyska wlecimy. No prawie się to udało, muszę przyznać. Nie wiem, gdziekolwiek jestem w stanie stanąć pod smokiem? No nie, tak czy inaczej, bierze mnie i teleportuje, więc no mit niestety obalony. Podobno sprzęt do M P jest w stanie rozwalić metalowego boksa, więc sprawdźmy.
Jeszcze jak?
Jak najbardziej! I to z jaką łatwością! No mit potwierdzony, nie ma co. No a sprawdźmy, czy włócznie piorunów poradzą sobie z taką oto metalową ścianką. No chyba było bardzo blisko, bo trzydzieści H P tylko zostało, no ale jednak nie przebiły tej metalowej ściany, więc mit musi być obalony. Jak wiemy, pistolet naprowadzający naprowadza ludzi, ale zobaczmy, czy będzie w stanie naprowadzić on lamę. Mamy taką piękną lamę przed sobą i wycelujmy. Tak, naprowadza i co, ja strzelam? I nadal jest naprowadzana. Ty, mega to fajne. W sumie trochę bezużyteczne. Tak czy inaczej, mit potwierdzony. Skoro wiemy już, że wróciły motocykle, zobaczmy, czy jak przesiądziemy się na tyły, to czy możemy używać sprzętu do M P. Ty, no nie możemy. A włócznie możemy?
Można jak najbardziej.
Nie no, włócznie jak najbardziej możemy.
Jeszcze jak?
Ale z tym sprzętem to trochę dziwne, bo fajnie by tak było się przysysywać, nie? No ale mi to balony jak nic. Wiemy już, jak pistolet działa z krzakami, no ale sprawdźmy na przykład z sianem takim. Tutaj nikogo nie ma na pierwszy rzut oka, ale ja namierzam <laughs> I mam tam jednego gagatka. No jest, jak byk. No ale podobno stogi siana, czyli te tutaj wielkie, nie działają i one chronią przed namierzeniem. Jak widzicie, tam ktoś jest. Kebciu, ukaż się.
Hello, mother.
Jest i on. No i ja teraz próbuję namierzyć i tutaj nikogo nie ma, widzowie, tu nikogo nie ma. Kebciu, wyskocz, żeby było, że jesteś namierzony i odmierzony. No nie ma, nigdzie, zniknął. No mit potwierdzony jak nic. Wiemy już, że sprzęt M P przelatuje przez bańkę osłony, no ale sprawdźmy włócznie. Ej, to nie przelatuje. A to zobaczcie, normalnie mogę sobie polecieć. I gdzie tu sens? Gdzie logika? Ja się pytam zawodnika. No mi to balony nie przelatuje. Podobno sprzętem do M P nie jesteśmy w stanie przelecieć przez tarczę osłonę. Ty no bez problemu. No zobaczcie, nie ma żadnego problemu, żeby wlatywać tutaj i wylatywać, więc no mit musi być obalony. To wydaje mi się oczywiste, ale sprawdźmy, czy atak sprzętu M P chroni przed fall damage'em. No jak najbardziej chroni. I takie normalne przysysanie, nawet jak puścimy, wydaje mi się, że też na sto dziesięć procent chroni. Więc no mit potwierdzony. Podobno nowy pistolet naprowadzający ma większy efekt flary tego świecenia niż Heavy A W P, więc zapraszam celować do mnie, oponenci. Ty, dużo większy, patrzcie jaka jest różnica. Ciekawe to. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno używając ataku włócznią z jakiegoś powodu nie dostajemy fall damage'u. I faktycznie, spadłem z bardzo wysoka, a nie dostałem damage'u. Więc no mit musi być potwierdzony. Nie wiem czy wiecie, ale po użyciu sprzętu do M P nie możemy zmienić broni i strzelać, dopóki nie wylądujemy. Inaczej jednak sprawa się ma z włóczniami. Jeżeli przemienimy się we włócznie, to znaczy weźmiemy włócznię do ręki, możemy od razu zaatakować. No i jak widzieliście, mit został potwierdzony. W Fortnite mamy niebieskie katany, coś nowego, bo zawsze były fioletowe. Sprawdźmy, czy te niebieskie katany można ulepszyć. Wydaje mi się, że to miałoby sens. No ale jak widać nie ma, więc mit obalony. Podobno pistolet samonaprowadzający widzi przeciwnika, ale kiedy widzimy jakąś część jego ciała, na przykład Kebciu teraz wejdzie za busa, jeszcze bardziej, widzę jego stopy, ale jego mi przestało trakować. Więc wychodzi na to, że musimy widzieć całe ciało, a stopa się nie zalicza do ciała. Więc co by nie mówić, mit potwierdzony. No i jak zawsze czas na sprawdzanie Midasa, to znaczy Midasem, czy zmieniają się rzeczy w kolor, bo jak wiecie, Midas zmienia wszystko na złoto.
Wszystko, czego tylko dotknę.
Na przykład taką kobrę D M R-a bierzemy, wyciągamy, no i jest złota, ale sprawdźmy, czy nową włócznię i czy nowy sprzęt do M P również zmienimy. No i wyciągam. No nie, włócznie nie wyglądają na złote, wyrzućmy, również nie, a sprzęt do M P, jak widzicie, również nie wygląda na złoty, a jak wyrzucimy, to również nie wygląda na złoty. No więc niestety mit obalony jest. No i to tyle na dzisiaj, jeżeli lubicie tego typu filmy, klikajcie w ten film i miłego dzionka życzę wam wszystkim.